Rok 2011 to był dobry, kolejny rok działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie oraz projektów systemowego Pomocna Dłoń Plus oraz konkursowego Rodziny Bez Barier. Ukoronowaniem naszej działalności jest ta oto Magnolia EFS, wręczona przez marszałka województwa zachodniopomorskiego za wybitne osiągnięcia związane z partnerstwem, które jest, jak wszyscy podkreślają, jest tym, co nas wyróżnia spośród innych projektodawców unijnych. Korzystając z tego, że za chwilę święta Bożego Narodzenia, wszystkim współpracownikom, mieszkańcom powiatu koszalińskiego, zespołowi projektowemu, pracownikom Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, władzom powiatu i wszystkim ludziom, którzy pochylają się nad tym, który potrzebuje pomocy, życzę spokojnych, rodzinnych, magicznych świąt Bożego Narodzenia.
Nocą wydarzyła się najwspanialsza rzecz. Urodziło się Dzieciątko Jezus. Józef wymościł żłobek czystym, nowym sianem. Maria zaś owinęła niemowlę w miękką, białą pieluszkę i położyła je w żłobku.